Szanowni Państwo, mieszkańcy Koszalina, zmieniła się sytuacja od czasu ostatniego naszego spotkania. Dziś w Koszalinie i najbliższym naszym regionie mamy sześć osób zarażonych wirusem COVID dziewiętnaście. Dziś ponad dwieście osób przebywa w kwarantannie. Od dziś zostały wprowadzone ograniczenia dotyczące możliwości gromadzenia się, ograniczenia wyjść z domu. Szanowni Państwo, apeluję. Wyjście z domu oznacza wyjście na zakupy żywnościowe, oznacza wyprowadzenie psa, wizytę w aptece lub u lekarza. Proszę o stosowanie się do tych zaleceń. Szanowni Państwo, place zabaw są w Koszalinie zamknięte. Proszę wszystkich, aby nie korzystali z tych placów zabaw i stosowali się do poleceń Straży Miejskiej, jak również pracowników innych służb mundurowych. Od dziś słyszycie Państwo komunikaty dotyczące ograniczeń płynące z radiowozów Koszalińskiej Straży Miejskiej. Od dziś również podjąłem decyzję, że koszalińskie osiedla będą patrolowane przy użyciu drona, tak aby wykluczyć wszelkie możliwe zgromadzenia. Pamiętajmy, jeśli wychodzimy, to maksymalnie dwie osoby. Jeśli udajemy się na mszę lub pogrzeb, to maksymalnie pięć osób. Wprowadzono również ograniczenia, jeśli chodzi o podróżowanie komunikacją miejską. Do autobusu może wejść jednorazowo maksymalnie piętnaście osób. Proszę o to, aby powstrzymać się od przejazdów komunikacją przez te osoby, które nie muszą dojechać na określoną godzinę do pracy. Jeśli możemy poczekać, to proszę o ustąpienie pierwszeństwa dla tych, którzy muszą bezwzględnie dotrzeć do pracy, zwłaszcza pracownikom służby zdrowia. Szanowni Państwo, dziś przed nami trudny dzień, ale dzień, który też niesie nadzieję. Decyzją zarządu województwa pan marszałek przekazał nam wczoraj bardzo dobrą informację. Podjął decyzję o zakupie między innymi dwóch laboratoriów do badania koronawirusa. Mam nadzieję, że sprzęt ten dotrze do Koszalina w czasie jak najszybszym. Wiadomo, że brakuje go na całej, w całej Europie, ba, na całym świecie. Ale myślę, że ten sprzęt uda się kupić. Również dziś podjąłem decyzję o zakupie stu tysięcy masek dla mieszkańców Koszalina. Będą w momencie dostawy dystrybuowane przede wszystkim do osób starszych. I ich proszę, aby pozostali w domu, bo są najbardziej narażeni na, na zarażenie koronawirusem i doskonale wiemy, że w ich przypadkach ten przebieg choroby jest szczególnie ciężki. Szanowni Państwo, Stosujmy się do wszystkich ograniczeń, które nas dotyczą. Utrzymajmy tą wspaniałą dyscyplinę, którą mamy do czynienia w ostatnich dniach. Apeluję do tych wszystkich, którzy zostali poddani kwarantannie, aby jej bezwzględnie dotrzymywali. Człowiek, który jest poddany kwarantannie, to osoba, która miała kontakt z potencjalnym nosicielem. Szanowni Państwo, życzę Państwu dużo zdrowia.